Witajcie w krainie składów i w zielniczku. Pewnie już wiecie, co to oznacza. Porozmawiamy o świetnym, naturalnym składniku. Dziś pod lupę bierzemy aloes i kosmetyki, które go zawierają. Opowiem Wam, jak go używać, jakie są dla niego alternatywy, do czego może się przydać i jak wprowadzić go do pielęgnacji. W dalszej części opowiem Wam też o paru innych ciekawych składnikach, więc zaczynajmy! Dlaczego warto używać aloesu? Ta roślina jest wyjątkowo bogata w substancje aktywne, witaminy, enzymy, minerały, aminokwasy itd. Mówi się nawet, że tych substancji jest aż ponad 250. Nic więc dziwnego, że posiada aż tyle właściwości pielęgnujących. Na przykład nawilża, koi, działa antybakteryjnie, ma właściwości przeciwzapalne, a nawet delikatnie przeciwbólowe. To czyni go jednym z najbardziej uniwersalnych składników. Dla jakiego typu cery? Jak już wspominałam, aloes jest bardzo uniwersalny, dlatego można stosować go bez względu na typ cery. Na przykład cera trądzikowa skorzysta z aloesu, ponieważ przyspiesza gojenie i łagodzi zmiany po wypryskach. A do tego aloes zawiera taki naturalny kwas salicylowy, więc wspiera też gruczoły łojowe. Cera sucha, wrażliwa czy dojrzała polubi jego właściwości kojące i nawilżające. A do tego sprawdzi się też na skórę głowy u osób z łupieżem czy ŁZS. Jak stosować aloes? Aloes w formie żelu czy mgiełki można stosować na przykład jako serum, podkład pod olejowanie czy dodatek do maseczek i wcierek. Przyda się też na poparzenia słoneczne, podrażnienia po depilacji, ukąszenia komarów czy w przypadku zadrapań. Jeśli jednak stosujemy aloes na skórę, to polecam przykryć go warstwą kremu lub oleju. Chodzi o to, że sam z siebie może podrażniać, przesuszyć czy powodować uczucie ściągnięcia. To dlatego, że jest humektantem, podobnie jak na przykład kwas hialuronowy, więc może sobie odparować wraz z naszym nawilżeniem. Stąd też potrzebuje czegoś, co pomoże zamknąć go w skórze. U niektórych czasem sprawdza się nakładanie aloesu solo, ale to raczej rzadkość. Warto też pamiętać o tym, że w żelku aloesowym jakoś ponad 95% stanowi woda. Z czym łączyć aloes, a z czym nie? Generalnie aloes w pielęgnacji można łączyć ze wszystkim. Nie ma problemu z używaniem go na przykład przy retinolu czy podczas kuracji dermatologicznych, no chyba że lekarz zdecyduje inaczej. Poza tym to bardzo grzeczny składnik, który lubi się praktycznie ze wszystkim. Aloes a uczulenia. Wiele osób skarży się na podrażnienia czy uczulenie na aloes. Wiem i pokażę później alternatywy, ale warto też sprawdzić, czy na pewno jest się wrażliwym ogólnie na aloes, czy też na jakiś konkretny produkt, który go zawiera. Raz aloes może podrażniać, a raz nie. Od czego to zależy? Pomijając, że podrażniać mogą inne dodatki, to w przypadku aloesu przeważnie zależy to od stopnia jego oczyszczenia. Dlatego nawet kosmetyki nazywane hipoalergicznymi mogą zawierać ten składnik. Alternatywy dla aloesu.
Jeśli zależy Wam po prostu na jakimś uniwersalnym żelu nawilżającym, to takich jest całkiem sporo i z różnymi dodatkowymi składnikami, na przykład z ogórkiem czy arbuzem. Często tę galaretkowatą formułę zapewnia spora zawartość np. Kwasu hialuronowego plus jakichś zagęstników, a resztę właściwości aloesu nadrabiają ekstrakty czy składniki łagodzące typu wąkrota azjatycka. Myślę, że dobrą alternatywą jest też chitozan. Również ma działanie nawilżające, kojące, delikatnie antybakteryjne i przeważnie też jest lekko żelowy. Niestety to dość rzadki składnik. Aloes z doniczki, tak czy nie? Do pielęgnacji według mnie nie. Przynajmniej nie ryzykowałabym używaniem go na skórze. Aloes musi mieć odpowiedni wiek i być dobrze oczyszczony, aby nie zrobił nam krzywdy. Dlatego lepiej pozwolić, żeby był ozdobą naszego domu, niż kombinować z kosmetykami DIY. Czy aloes złuszcza? W internecie krąży informacja, że ze względu na to, że aloes zawiera enzymy, to złuszcza jak peeling. No nie. To fakt, że aloes zawiera enzymy, ale nie są one tak silne jak chociażby w ananasie. Przy nim pewnie mogliście nawet poczuć, jak szczypią od niego usta i no właśnie to przez enzymy. Tymczasem w aloesie jest ich niewielka ilość. To bardziej taki patyczek do poszturchania skóry, żeby ładnie pracowała, ale nie robi za nią roboty i zdecydowanie nie działa jak peeling. Żel aloesowy, perfumowany czy nie? Niektórzy lubią totalnie czysty żel aloesowy, gdzie poza tym składnikiem są jedynie konserwanty. Ja jednak lubię, kiedy ma kilka dodatków, na przykład ekstrakty albo zapach. Chociaż aloes kojarzy się z czymś świeżym, może lekko ogórkowym, to naturalnie żel aloesowy pachnie starą szafą. I jeśli ktoś ma wrażliwy węch, to czasem lepiej wybrać perfumowaną wersję zamiast się męczyć. To warto wiedzieć. Pewnie kojarzycie buteleczki z napisem 99% aloesu. No, nie zawsze oznacza to, że produkt zawiera go aż tyle. Czasem to oznaczenie dotyczy, jakby to ująć, zawartości aloesu w aloesie, czy też jego czystości. To nic złego, po prostu warto mieć świadomość, że te procenty to nie wszystko. Składnik obgadany, więc chyba możemy przejść do kosmetyków. Zacznijmy od podstawy, czyli żelu aloesowego. Kojarzycie markę Yumi? To właśnie ona specjalizuje się w tym składniku. Żel aloesowy tej marki ma prosty skład, ale z fajnymi dodatkami, jak na przykład kwas hialuronowy czy ekstrakty. Jest też perfumowany. A jak go używać? Pod balsam, pod krem, pod olejowanie włosów, na podrażnienia, na oparzenia, jako dodatek do maseczek, czy nawet jako wcierka łagodząca do skóry głowy. Ale pamiętajcie, że jeśli ten aloes jako wcierka będzie sam, to może troszkę skleić i usztywnić włosy. Tak więc albo lepiej nałożyć go kilkanaście minut przed myciem, Albo można go sobie z czymś rozcieńczyć, na przykład z hydrolatem. I wcierka to naprawdę dobry pomysł, szczególnie jeśli macie problem ze swędzącą skórą głowy albo z suchym łupieżem. Jeszcze taki protip. Jeśli macie jakiś nieprzyjemny, ciężki krem, to możecie wymieszać jego porcję z odrobiną aloesu i w ten sposób go troszkę rozcieńczyć i nadać lekkości. Uwaga, to nie dotyczy kremów z filtrem. SPF-ów nie wolno z niczym mieszać, bo mogą stracić swoją stabilność i ochronę. Kolejna kategoria produktów to serum, czyli kosmetyk, w którym najbardziej lubię aloes, bo stanowi świetną bazę. I tu mogę zaproponować Wam całą nową serię od Yumi. Przy okazji opowiem troszkę o dodatkach, żebyście lepiej kojarzyli składniki. Serum nawilżające było pierwszym, które przetestowałam. I tu Wam zdradzę, że dostałam je jeszcze kiedy było w fazie testów, takie prosto z laboratorium. Jego główne składniki są wymienione na opakowaniu, więc zamiast je powtarzać, to opowiem Wam o jednym z nich, czyli ekstrakcie z zielonej herbaty. To bardzo silny antyoksydant, czyli opóźniacz starzenia. Ale warto szukać go w kosmetykach również jeśli macie cerę trądzikową i tłustą, ponieważ działa delikatnie antybakteryjnie, zmniejsza widoczność porów i reguluje pracę gruczołów łojowych. To serum zawiera połączenie składników nawilżających z kwasami z grupy AHA. Co ważne, w niskim stężeniu, więc nie jest ono typowo złuszczające, a bardziej łączy nawilżenie z regulacją i wygładzeniem skóry. Tak więc to bezpieczna opcja nawet dla młodszych cer. Drugie serum jest rozświetlające. Znajduje się w nim witamina C w formie SAP. Ta pochodna jest stabilna, delikatna i świetna dla cer trądzikowych, ponieważ ma też właściwości antybakteryjne. Nie jest to serum, które rozjaśni przebarwienia, bo jest zbyt delikatne, ale daje efekt zdrowej, nawilżonej skóry. Co ciekawe, ono delikatnie chłodzi, ale nie zawiera mentolu, tylko ekstrakt z grejpfruta, a ten daje uczucie świeżości. Kolejne serum jest normalizujące, a jak regulacja wydzielania sebum, to i oczywiście niacynamid. Do tego jest on połączony z przeciwtrądzikowym cynkiem. To serum jest najmniej nawilżające i powiedziałabym, że to takie delikatniejsze The Ordinary. Przechodzimy do mojego ulubieńca, czyli serum regenerującego. Jakby ktoś się jeszcze nie domyślił, dlaczego ulubionego, to od razu mówię. Zawiera ceramidy. To jest też moje pierwsze serum ceramidowe w żelowej, a nie mlecznej formule. W dodatku zawiera niacynamid i cynk, więc znowu mamy połączenie nawilżenia i wspieranie cer tłustych czy trądzikowych. To, co podoba mi się w tych serach, to fakt, że bardzo długo trzymają się skóry i czuć to podczas zmywania pielęgnacji po całym dniu czy nocy. Nie są też perfumowane. O, to pytanie dla uważnych. Wolicie kosmetyki perfumowane czy nie? A może do ciała tak, a do twarzy nie? Jak jest u Was?
No ale zostało jeszcze jedno serum z kwasem glikolowym, czyli wygładzające, rozjaśniające przebarwienia, czy też jeśli okaże się zbyt silne na buzi, to można użyć go na truskawkowe nogi. Ogólnie cała ta seria zachowuje świetny balans między nawilżeniem a pozostałymi funkcjami, np. przeciwtrądzikowymi. Są przez to uniwersalne i odpowiednie nawet, a może i wręcz szczególnie dla początkujących. Ale zostawmy już serum, bo inne kosmetyki przed nami. Lubię aloes w codziennej pielęgnacji, więc z Yumi mogę polecić Wam jeszcze mydła, żele pod prysznic i balsamy. Wszystkie pachną pięknie i przeważnie słodko, poza podstawową wersją aloesową, która jest taka świeża. Mydła nie przesuszają dłoni, łatwo się wypłukują, żele pod prysznic są bardzo wydajne i uwielbiam ten gruszkowy, a balsamy są leciutkie i szybko się wchłaniają. Wszystkie produkty zawierają wyjątkowo dużo aloesu, przez co nawet takie zwykłe etapy pielęgnacji są bardziej wartościowe. Temat szamponów i odżywek chyba mogę troszkę pominąć, bo robiłam o nich cały film również przy okazji współpracy. Przypomnę tylko, że aloes świetnie wpływa na skórę głowy, szczególnie przy problemach ze swędzeniem i łupieżem. Chciałabym też wyróżnić krem sorbet, bo był on moim ulubieńcem poprzednich wakacji. Krem jest wyjątkowo leciutki i daje efekt takiej ładniejszej skóry, bo robi wszystkiego po trochę. Trochę nawilża, troszkę robi blur, ogranicza przetłuszczanie. No jest super dla takich młodszych czy tłustszych cer. Dla suchych może być jednak za lekki. A czy Wy macie aloes w swoich kosmetykach? Napiszcie w jakich! A jeśli chcecie posłuchać o innych substancjach, to zapraszam Was do kolejnego filmu. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!